Serdecznie witamy Was w telewizyjnej Lectio Divina w 32. niedzielę w ciągu roku. Ksiądz Paweł Matyaszewski, ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Robert Muszyński.
Witamy serdecznie. Szczęść Boże.
Dzisiaj rozważamy Ewangelię Świętego Łukasza, rozdział 20, wersety od 27 do 40. Posłuchajmy tekstu. Wówczas podeszło do Jezusa kilku saduceuszów, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i zagadnęli go w ten sposób. Nauczycielu, Mojżesz tak przepisał, jeśli umrze czyjś brat, który miał żonę, a był bezdzietny, niech jego brat pojmie ją za żonę i niech wzbudzi potomstwo swemu bratu. Otóż było 7 braci. Pierwszy pojął żonę i zmarł bezdzietnie. Pojął ją drugi, a potem trzeci i tak wszyscy pomarli, nie zostawiwszy dzieci. W końcu umarła ta kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc, którego z nich będzie żoną? Wszyscy 7 bowiem mieli ją za żonę. Jezus im odpowiedział: dzieci tego świata żenią się i za mąż wychodzą, lecz ci, którzy uznani zostaną za godnych udziału w świecie przyszłym i w powstaniu z martwych, ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić. Już bowiem umrzeć nie mogą, gdyż są równi aniołom i są dziećmi Bożymi, będąc uczestnikami zmartwychwstania. A że umarli zmartwychwstają, to i Mojżesz zaznaczył tam, gdzie jest mowa o krzewie, gdy Pana nazywa Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Wszyscy bowiem dla Niego żyją.
Tak, oto słowo Pańskie, bracia. To jest piękne, nie? W niedzielę przyjść i wsłuchać się w coś, co ma zmienić kierunek naszego życia, albo skorygować, albo coś podpowiedzieć, albo dać jakieś dobre natchnienia, nie?
Skąd przychodziło, znaczy dlaczego chcieli zrobić taki podstęp wobec Jezusa ci Saduceusze? Oni jako stronnictwo, właściwie ta arcykapłani, głównie kapłani, to byli ci, Saduceusze to byli ci, którzy głównie przyjmowali tylko pięcioksiąg, i właściwie to było podstawą. Wszystko, co było poza, a więc jakieś objawienie zmartwychwstania, gdzie się pojawia już u Izajasza, czy zwłaszcza w późniejszych księgach, to tego nie uznawali.
W księgach machabejskich. Tak, tak.
I na czym polegał ich podstęp?
Co chcieli udowodnić.
O, co chcieli udowodnić? Jak myślisz?
No myślę, że Jezus nie jest Mesjaszem, bo on jest oponentem głównym ich, tak, po stronie politycznej, bo to są saduceusze są politykami, że on nie jest Zbawicielem, Mesjaszem. A ciekawe, że Jezus odniesie się do argumentu z Pięcioksięgu.
Bo oni poruszają prawo lewiratu, że brat musi wzbudzić potomstwo swemu bratu, który umarł.
Prawda? Tak.
Powinien pojąć za żonę. Ale też mówią o czymś innym dalej, nie? Że...
To jest ciekawa rzecz, bo tu Łukasz i ewangeliści nie piszą przypadkowo to brać cały czas. To jest logika tego świata. Brać za żonę. To nie jest logika Ewangelii. Jezus odwrotnie, daje życie. To jest prawo lewiratu stare, ale ten akcent brania, brania, brania nie przynosi życia. Dawanie daje życie, które Jezus objawia na krzyżu, właśnie w misterium paschalnym. I to ewangeliści ukazują, szczególnie Łukasz, bo on ma świeże doświadczenie jako poganin, który nawrócony przez przepowiadanie Pawła, głoszenie Jezusa. On ma świeże doświadczenie zmartwychwstania. Wie, czym jest świat, wie, czym jest niewola świata, niewola pieniądza. To Łukasza widać. I czym jest ta świeżość zmartwychwstania. Dla niego zupełna nowość. Tego nie znał jako poganin. Nie słyszał wcześniej.
On już żyje tą dobrą nowiną, bo on jest nie jest świadkiem zmartwychwstania, ale tym, któremu głoszono, nie? Zmartwychwstanie i widzimy, z jaką mocą to się dokonywało. I faktycznie, tak jak mówisz, fantastycznie, ale też nie, no.
Ale to jest ciekawe, że święty Łukasz, pisząc ten akurat fragment, nie odwołuje się do rzeczywistości popaschalnej, tylko cały czas używa tego kontekstu przedpaschalnego.
Bo wiesz, tak.
I to jest ważne, to jest istotne.
Tak, ale on też, pamiętajmy, zawsze pisze w kontekście pogan.
Paschalnym
Paschalnym i też pogan, bo i Pawłowym, bo jest jego uczniem, tak.
i Pawłowym. Doświadczenie Kościoła Pawłowego tak ma.
I ma to wszystko w swoim sercu.
Ale odpowiedź Jezusa jest ta, mówimy, przedpaschalna jeszcze.
Właśnie tak, bo
I to jest istotne
Tak. To
Jezus pokazuje, że pisma się wypełniają.
tutaj.
<laughs> Nie? To jest bardzo ważne. I dla chrześcijanina jest ta cała ciągłość objawienia bardzo ważna. Zresztą oni tu chyba nawet nieświadomie też jakby pokazują, że ważne było małżeństwo i ten cud też życia, które wzbudzało się w małżeństwie, to było coś ważnego. Też to było z woli Bożej. Jest to święte, jest to piękne, wspaniałe.
trochę stare rozumienie jest małżeństwa, bo to jest rozumienie małżeństwa jako takie semickie stare, rodzić dzieci jako łamać śmierć.
Tak, tak.
Że kto daje życie, pokonuje śmierć.
I moje życie jest przedłużone w tych dzieciach.
W tym dzieciach, w pamięci jeszcze tak głęboko rozumianej semickiej i związane z dniem przyjścia Mesjasza, że jeśli ja nie zobaczę Mesjasza, to oczami syna zobaczę przyjście Zbawiciela.
Tak.
Jeśli nie oczami syna, oczami wnuka. Więc jest dużym bankructwem nie mieć dzieci, jak Abraham.
No ale teraz pomyślcie sobie, nie?
No.
To może być takie pytanie tak bardzo aktualne dzisiaj. Jeżeli umrze czyjś mąż, czy czyjaś żona i wdowa, czy wdowiec znowu się wyda za mąż, czy się ożeni.
Tak.
I teraz w niebie co będzie miał? No, tęsknimy no, za swoją połówką, że kiedy się tam spotkamy w niebie, tymczasem, no właśnie.
O! A mąż powie, no kochana, nie, <laughs> no kochana.
No, jest poważny problem także dzisiaj, nie?
I problem jest, ale w innym wymiarze, nie?
No, Jezus odpowiada na ten problem.
Bo znamy, oczywiście, że odpowiada bardzo pięknie, bo będzie wejście do królestwa jest to w ogóle inny wymiar życia, całkowicie, inne relacje, opierające się na
Inne relacje.
Czy mówi, że nie znacie pism właściwie, że ich nie rozumiecie.
miłości. Tak, tak, nie rozumiecie.
To, że może nawet znacie na pamięć cały Pięcioksiąg, to nie znaczy, że rozumiecie te pisma.
Głębia. Jak Bóg się objawia. Bo to jest ciekawe, Jezus bierze argument właśnie z Pięcioksięgu. I on mówi co, że Bóg, na czym polega życie? Że na relacji do Boga. Właśnie udzielaniu się Boga tak naprawdę.
Człowiekowi.
Tak, i człowiekowi. I on daje ten argument właśnie, że jest mowa o zmartwychwstaniu, bo Bóg się udziela człowiekowi i człowiek żyje w nim, z Bogiem relacji. I pełnia tej relacji jest Boga, gdzie jest? W Jezusie objawiona, w Jego zmartwychwstaniu, w Passze. Tu w Passze Jezusa.
I Jezus, tak, Jezus pięknie mówi, że zobaczcie, jesteście powołani do historii, którą Bóg tworzył z Izaakiem, z Jakubem, z Abrahamem.
W historii zbawienia.
I zobaczcie, co Abraham otrzymał, nie? Całkowicie nowe życie. Całkowicie nowo łono stare było umarłe.
Był umarły wcześniej, był umarły.
I zobaczcie, Pan Bóg wzbudził życie, wyprowadził życie z tej śmierci.
Przełamał śmierć jego, tak, tak.
Czyli Bóg jest Panem życia i śmierci, a nie wy, a nie człowiek.
I jest osobą, jest w relacji do osoby, nawet po imieniu, bo to jest bardzo osobowe, że jest Bóg, on ma na imię Bóg, jest Panem moim i do osoby, czy Abrahama, bardzo personalne relacje, do Izaaka po imieniu, do Jakuba i też do mnie, prawda, czy do Pawła, do
I
No
Sławomira,
Bóg nie jest Bogiem umarłych, ale żywych.
dobrze.
żywych.
Dobrze. No i teraz Jezus odpowiada bardzo, bardzo ciekawie. No jest w ogóle Jego słowo tutaj, w tym miejscu, właściwie też w pozostałych Ewangeliach synoptycznych i u Mateusza, i u Marka jest bardzo podobne.
Podobne jest.
Chociaż tutaj jest chyba najgłębiej to wyjaśnione. Trochę światła na przyszłość, trochę światła na to, co do czego w ogóle zmierzamy, bo mówicie,
Skromny nasz kolega jest, nie? Mówi trochę światła, wielkie światło.
to jest wielkie, ale kłócę się z wami troszkę, bo jeżeli mówicie zbawienie, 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 że Bóg dał nam zbawienie, to o co chodzi w tym zbawieniu?
<laughs> No. I to o to chodzi właśnie.
Do czego my idziemy?
Tu Jezus mówi sam.
Po pierwsze używa taka rzecz, prawda, że są równi aniołom. Porównanie do aniołów ludzi. Jaka jest misja aniołów? Gdzie człowiek ma uczestnictwo w zmartwychwstaniu? Łukasz tego doświadczył, też Paweł Apostole, w sobie samym, że misja aniołów jest przynosi właśnie Słowo Boga, że to, co daje ludziom życie, jest Słowo Boga. Dobra nowina.
No dobrze, ale najpierw jest, że te dzieci tego świata się żenią i za mąż wychodzą, lecz ci, którzy uznani zostaną za godnych udziału w świecie przyszłym, w powstaniu z martwych, ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić.
Tak jest.
To jest najpierw pierwsze.
Tak jest. I to jest, no.
Co to znaczy?
A kogo Łukasz widział w taki sposób? Kto realizuje to słowo? Paweł Apostoł. Że tym znakiem zmartwychwstania dla Łukasza, żywym, ucieleśnionym, jest Paweł Apostoł, który jest bezrzędny dla Królestwa Niebieskiego, cały przeniknięty Duchem Pańskim i jest jak anioł Boga, który niesie Ewangelię. Czyli życiem Pawła, pokarmem, oddechem, napojem jest głosić Ewangelię, jest być aniołem Jahwe, nieść tą dobrą nowinę.
Ale, no i też jest tu ważne, bo jest to taka jakby podpowiedź, że kiedy mamy łaskę i w naszym małżeństwie rodzą się dzieci, to nie dla nas, nie po to, żebyśmy my swoje życie w nich przedłużyli, ale właśnie rodzą się dla Królestwa Niebieskiego.
Czy nowa koncepcja?
Mają żyć dla Niego, że całkowicie nowa koncepcja, że tak, tak,
Nowy czasownik, nie brać, jak tam było wcześniej, tylko dawać. Teraz chrześcijanin będzie wchodził w małżeństwo nie żeby brać żonę, tylko ofiarować się żonie, prawda?
Ale wydaje się, że tutaj Chrystus nas odnosi w ogóle do... Bo jeżeli mówi tak, dzieci tego świata się żenią i za mąż wychodzą, a mówimy, ale mówi o wieku przyszłym Jezus.
Mający tego ducha, to słowo tego świata.
A więc nie o tym życiu na tej ziemi, tylko o nowym niebie i nowej ziemi mówi.
Jest pewne napięcie. My żyjemy w napięciu pewnym, w dwóch rzeczywistościach jakby, między
tak, ale
Nie mówimy o zmartwychwstaniu.
niebem a ziemią.
Teraz proszę czcigodnych tutaj, ale co to jest zmartwychwstanie?
mhm. No. Co to znaczy zmartwychwstać, nie?
Jezus nie mówi tutaj o tym, że ty tylko duchowo się zmienisz, przemienisz, będziesz nowym człowiekiem i tak dalej, ale Jemu chodzi o zmartwychwstanie w sensie, że umrzesz, twoje ciało się rozpadnie w grobie, a po czym otrzymasz nowe ciało. Mówi, wierzę w ciała zmartwychwstanie i życie wieczne. I teraz co to znaczy?
Wieczne.
Że dostanę nowe ciało. Na jakiej zasadzie?
Na tej samej zasadzie, którą doświadczył Jezus Chrystus, nie?
To jest pierwsze światło.
Dokładnie. Jest pierwsze światło, bo On zmartwychwstał także w ciele. I to jest ciało uwielbione. Całkowicie inny wymiar tego życia. Jak widzimy, że w tym ciele uwielbionym wiele rzeczy innych mógł robić, których nie robił za życia tu.
Czyli że jeżeli zostaną, zmartwychwstaną i się nie będą żenić ani za mąż wychodzić, to jeżeli my przychodzimy na ten świat i być mężczyzną, znaczy jako mężczyzna i kobieta, jesteśmy ukonstytuowani na tym początku, mówimy, to Drugie jest, że łączy się mężczyzna ze swoją żoną, dwoje będą jednym ciałem, a więc ta relacja małżeńska, ten wymiar też i to się wiąże z seksualnością, bo jest prokreacja.
Tak. Tak. Ciałem. Tak.
To jest to dwa. Miłość w sensie jedności ciał, duszy, ducha, w sensie tej jedności małżeńskiej i prokreacja. Ale teraz tutaj słyszymy, że w niebie tego nie będzie, czyli zmartwychwstanie w ciele.
Tak.
Mówimy, że być człowiekiem to jest jednak jedność psychofizyczna, ten duch i ciało jako coś jednego, ale jednocześnie będziemy jako mężczyźni, jako kobiety,
Tak. Mhm. Tak. Kobiety.
I jako przede wszystkim
ale jednak no bez tego, czyli zostaniemy ukonstytuowani jakby na nowo. Ta ludzka natura zostanie
Tak.
trochę jest to kierunek.
ukonstytuowana na nowo.
Jest trochę kierunek pokazany, bo jaki to jest kierunek pokazany? Personalny. Też Tomasz z Akwinu o tym mówi, że w jakim kluczu będzie płciowość w zmartwychwstaniu? Ku doskonałości osoby. Bo to jest od tej
Czyli być mężczyzną i kobietą to już nie będzie tego wątku, tego może
prokreacyjnego
i tego zjednoczenia małżeńskiego, tylko być mężczyzną i kobietą będzie coś innego znaczyło.
w zmartwychwstaniu będzie pełnia osoby. Bo to jest ciekawe, to jest od słowa, od mąż i żona, przejście do konkretnych osób. Abraham, Izaak, Jakub. Taki jakby porządek tego słowa.
Ale co?
Czyli jakby to jest pewien aspekt tylko osoby, płciowość, pewna prokreacja, a Jezus daje odpowiedź jakby pełnej osoby.
Ale patrzcie, to znaczy, że te dzieci, które się urodzą, ci ludzie, którzy się urodzą tu na tej ziemi, to się urodzą. I kiedy będzie już zmartwychwstanie, koniec z rodzeniem dzieci.
Tak.
To jest ciekawe, bo aniołów Pan Bóg stworzył w jakiejś tam liczbie i koniec.
No mamy... Tak, i ludzi też. Tak.
A nie, ludzi stworzył, owszem, ale, że tak powiem, zaprosił nas do stwarzania.
Tak, ale... Zaprosił. Tak, tak, tylko ja chcę powiedzieć, i też będzie koniec. To jak chciałem powiedzieć.
I też będzie koniec.
Tak. Będzie te 144 tysiące.
<laughs> Czyli jeżeli ktoś
Czyli wielość.
Usłowne. Mhm.
staje przed Bogiem i mówi, no przewidziałem z ciebie 5 dzieci, nie? Że ty powołasz do życia 5 nowych ludzi, nie?
Tak. Tak.
A myśmy się zatrzymali na jednym.
Bo właśnie, i tu jest, to jest to, o co pytałeś, bo co znaczy mieć wiarę?
To będzie trochę
Co to znaczy zmartwychwstać? Czyli tu na ziemi pełnić wolę Bożą, tak jak Abraham się w końcu nauczył, jak Izaak się nauczył, Jakub się nauczył. Żyć dla Boga, czynić wszystko dla Boga, nic dla siebie, być dla Królestwa Bożego, to znaczy całkowicie oddany sprawie Bożej, także i w małżeństwie, także i tutaj są bezżenni. Mamy też tą łaskę, aby pokazywać innym, że właśnie Bóg wystarczy, że ta miłość i to życie wystarczy, że nie jest istota w zrodzeniu potomstwa.
To, co Paweł Apostoł, czy Łukasz niesie to doświadczenie?
Tak, ale jedno i drugie dopełnia i my jesteśmy po to, aby innym dawać też odwagi.
Mhm.
Oni też nas uczą, co znaczy kochać, miłować, służyć, bo nam ofiarować siebie i w ten sposób się dopełniamy, abyśmy razem doszli właśnie do Królestwa Niebieskiego.
Ofiarować się, tak.
ciekawe, że wygląda na to, że W zmartwychwstaniu, ponieważ będziemy i jako ludzie, będziemy duchem i ciałem, że duchowość człowieka będzie jakieś nowe uduchownienie ciała.
Jedność będzie, prawda?
Tak.
Głęboka jedność w osobie.
Czyli bo my dzisiaj, święty Paweł mówi, że dążność ducha jest przeciwna dążności ciała i między nimi nie ma zgody, stąd jest w naszym życiu tyle różnych napięć i zmagań i tak dalej.
Doświadczam rozdarcia w osobie obecnie, takiego zmagań.
Nie? Ale że tam duch będzie miał jakby...
W jedności z ciałem. I ciało z duchem. Dowartościowanie obu rzeczywistości. W pewien sposób jakieś tak, w pewien sposób dowartościowanie
Harmonia.
Czyli słuchajcie, ale to jest też dobra nowina dla tych wszystkich, którzy dzisiaj mają zamieszanie w swojej naturze, bo na przykład poruszamy wątek osób, które mają ciało mężczyzny czy ciało kobiety, a w środku odczuwają siebie
ciała też. Rozdarcie jakieś,
Znaczy.
rozdarcie, jakby
rozdarcie wewnętrzne.
jakaś inna płeć, nie? Że to jest takie wielkie cierpienie, że ktoś jest w ciele męskim, a czuje w środku się bardziej kobietą, nie?
Tak. Kobietą niż mężczyzną.
Że to wszystko zostanie cudownie uzdrowione i
Tak, i dlatego, ale to uzdrowione, ale tu już teraz właśnie Pan woła do tego, abyśmy Jemu zaufali, Jemu się powierzyli i żebyśmy też nie bali się tych swoich problemów, nazwijmy to, w tych relacjach z samym sobą, ale Jemu zaufali i nie pozwolili się demonowi prowadzić w tym wszystkim, tylko właśnie słuchać Pana Boga.
Mieli relację do Niego, prawda?
no bo gdzieś nawet ktoś z hierarchów ostatnio mówił, że ten wątek, chyba arcybiskup Jędraszewski, o ile pamiętam, nie, że właściwie wszystko dzisiaj sprowadzamy do seksualności. Tymczasem zaryzykuję zdanie, że życie seksualne dzisiaj jest przereklamowane w kontekście tego słowa, że
Tak. Oczywiście.
Oderwane od woli, od osoby w ogóle, od osoby, godności, od woli Bożej oderwane.
jakby staje się po prostu pewnym bożkiem, nie?
Tak.
To jest piękne słowo właśnie o życiu, o woli Bożej, o słowie Boga i o historii zbawienia, którą robi Bóg z Abrahamem, bardzo konkretną i z każdym z nas.
A teraz patrzcie, jeszcze jedno, nie? Że będą dziećmi, będą równi aniołom i będą i są dziećmi Bożymi, nie? Czyli tutaj można powiedzieć o przebóstwieniu. O czym, że zmartwychwstanie jest związane też z przebóstwieniem, czyli jakimś ogromnym przeniknięciem Bożą miłością, w ogóle obecnością Boga, że to nasze, nie mówimy ciała, bo my jako ludzie w niebie
W centrum właśnie patrzeć samego
Wiecie co?
Aż się boję myśleć.
Więc ja tylko byśmy tak to skończyli. Uważam, że to, co mówi święty Paweł, jeżeli tu już tyle cudowności doświadczamy, co będzie dopiero w niebie? I pozostawmy sobie tą pełnię tego smaku, tej radości, tej chwały, tej cudowności, tak powiedzmy, tej wielkości tego naszego powołania na potem. A tutaj prośmy Pana o jedno, bo być żywym, a nie umarłym, to znaczy mieć sobie miłość Bożą, kochać, przebaczać, pełnić wolę Bożą z całą gorliwością, czy jako ksiądz, czy jako małżonkowie, czy celibatariusze w innych wymiarach.
jak mówię, jaką mocą mówi Łukasz? Ducha Świętego.
Tego, tak jest.
Bo to jest Łukasz i dzieje apostolskie, mocą Ducha Świętego.
Czyli idziemy do rzeczy fantastycznych.
Tak.
Jak mówi Paweł, ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce nie zdołało pojąć, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują.
Gotowo. Tak jest.
Zachęcamy do sięgnięcia do katechez świętego Jana Pawła II. Mężczyzną, niewiastą stworzył ich. Tam jest cały piękny paragraf poświęcony dokładnie temu tekstowi. Wyczytacie jeszcze, jeszcze więcej.
My jesteśmy za głupi.
<laughs> Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz
Kłaniam się z Bogiem.
Pozdrawiamy z Bogiem.
Paweł Matyaszewski, ksiądz Robert Muszyński.